Siemanko wszystkim, z tej strony Minecraft Kicek, Boże. Pip! Siemanko wszystkim, z tej strony Kicek, witam was w takim króciutkim, takiej króciutkiej zapowiedzi. Jeżeli, jeżeli chcecie, żebym nagrywał Farming Simulator dwa tysiące trzynaście, e, wiecie, w trybie kariera, że wiecie, uprawiam różne pola, y, koszę tamto, koszę siamto, y, to napiszcie mi w komentarzu pod spodem, tam gdzie macie napisz komentarz, dajcie lajka za to. Y, tylko ten y, odcinek dopiero się pojawi, jeżeli wyjdą, y, mapa, wyjdzie górale y, V dwa kropka jeden. Ja już wszystkie modyfikacje mam, zaczniemy karierę. No i do zobaczenia, trzymajcie się, no i to była taka tylko zapowiedź. Także tyle, jeżeli ktoś chce, żebym nagrywał, to napiszcie na dole. Także trzymajcie się, no i zdrowia, cześć!